Nagrywaj, nagrywaj idioto! Nagrywaj.
Jakiś akcji niech zrobią, kurwa.
Odejdź się od tego samochodu. Stańcie.
A ja się nie rzucam nic. Ja odpadam. Mi ręce podmarzały.
Dobra panowie, kończymy. Ostatnia akcja może być. Bo zimno w łapy.
No, odpadłem.
Dobra, ostatnia akcja. 2 minuty. 2 minuty ostatnie. Nie, dwie za dużo. Minuta.
Te 2 minuty to oni się podwybijają jeszcze.
Taka będzie.
Dawaj.
Taka wyleci, taka ładna.
Przygotować się na akcję, akcja i kończymy.
Patrz, teraz taka leci.
No to z ryjką.
Ale nie rzucaj, gościu. Już 10 pompeczek. Z boku stąd nie wolno rzucać. 10. Rób, rzucić, wiedziałeś jak rzucić?
Ja akcję chcę nagrać!
Tyle. Rzuciłeś kurde w niego, on się nie spodziewał wcale z boku. To też nie wolno tak. 10 sekund.
Ile miałeś zrobić? Na siebie
Ej, zostaw, zostaw, zostaw.
Pal się!
Może nie wolno, lewy, lewy. Wejdźcie, lewego możecie.
O kurwa. O lewy!
Koniec!
<laughs>